Siema ziomki, ziomale, witam u XaNToRa na kanale. W ostatnim tego typu filmie, bo już wszystkie rodzaje drzewek już zebrałem. Zostały mi do zebrania tylko skrzynki z drzew e, mandarynki, tak? E, chciałem powiedzieć pomarańcze. Nie ma pomarańcze, są mandarynki tutaj. E, I w sumie to powiem szczerze, że e, nagrałem to na kanale już dwa razy, bo nagrałem tego rodzaju filmiki już na naszej klasie. E, zbierałem wtedy całe wyspy drzewek i to nie całe wszystkie skrzynki, bo tego było dużo. Tutaj jeszcze widać zostało kilka drzew do nawiezienia. Niech to wszystkie skrzynki się pojawią. Widocznie nie zauważyłem, że nie wszystkie były nawiezione w międzyczasie. Przeoczyłem. Zaraz to jeszcze raz zbiorę. Widocznie jeden zbiór tutaj został. Może dwa, nie wiem, zaraz zobaczymy. I tylko nie pamiętam, czy na N K nagrałem wszystkie rodzaje drzew. A tutaj już nagrałem wszystkie i zostały tylko mandarynki do pokazania. E, bo nawet cytrynki pokazywałem. Tak, to już wszystkie skrzynki. Teraz sobie ustawię pustelnika do zebrania tych skrzynek. Coś to się zbugowało. One tak jakby źle leżały, coś jakby źle one y, są pokazane, ale dobra. Nastawiam pustelnika do zbierania kufrów. Trochę długo się to zbierało, bo dosyć sporo tych mandarynek tutaj. I jak widać, wypada kolekcja wojenna. To jest łyżwa chyba z, z zimowej. Wojenna, zimowa to są kolekcje e, takie mniej elitarne, a ważniejsza kolekcja, która jest najcenniejsza z tego wszystkiego, to jest kolekcja wiosenna. I właśnie kole-, e, warto, e, jeśli ktoś potrzebuje sobie nazbierać dużo kolekcji wiosennej, to warto postawić sobie małą wysepkę z mandarynek, nawet jeśli ktoś nie ma zamiaru gotować dużych ilości marmolady, czy to można nawet no właśnie zbierać te mandaryny, bo naprawdę z takiej całej małej wysepki wyspy w, w mandarynkach wypadnie dużo kolekcji wiosennej, bo mandarynki zajmują tyle samo co jabłonki i wiśnie, wydają się niby większe, ale zajmują tyle samo. I naprawdę z całej wyspy w mandarynkach kilkaset, yy, znaczy kilka, nie wiem jak to powiedzieć, bo mówi się kilkanaście, kilkanaście to jest o dziesięć, piętnaście do dwudziestu, yy, A kilkaset to jest dwieście, trzysta, czterysta, ale tutaj wypadnie może sto pięćdziesiąt do dwustu kolekcji wiosennej z Małej Wyspy. No tutaj z tych moich skrzynek trochę mniej oczywiście, ale widać wypada, wypada fajnie ta wiosenna. Przy okazji e, wojenna, z której proch wypada, e, no i zimowa. Zimowej to akurat e, nie bym, nie doceniałbym za bardzo, bo to jest kolekcja, która wypada bardzo dużo z rybaków. No, ale tutaj e, no wojenną trzeba kopać, więc też dobrze, że wojenna wypada. No i a wiosenna naprawdę bardzo słabo wypada z kopania strażnika i, i żółtego bukieciku. Moje skrzynki już zebrane. Ja sobie tutaj posieję jakieś drzewka, y, których mi już brakuje, ale już nie będę nagrywał zbierania skrzynek z nich, ale warto mieć tutaj na ojczystej drzewka, bo znajomi y, naprawdę nawożą y, często, a zwłaszcza jak ja mam tutaj ponad cztery tysiące znajomych, jak posieję tutaj w tej chwili oczne, bo mamy mniej niż czaszeczek, to będę miał zbiór naprawdę bardzo często. I jeszcze zapomniałem o tym rządku tutaj, tutaj może sobie rzeczywiście postawię mandaryny, bo tu mi się oczne nie zmieszczą i będę miał kilka razy dziennie zbiory drzewek. A tymczasem oczywiście z tej serii misji to już, z tej serii filmików to już ostatni film, jak już wspomniałem. I oczywiście jak się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania, a za chwilę informacje o tym nagranym filmie zobaczycie na grupie Ziomki Ziomalek XaNToRa, gdzie również można popisać nie tylko ze mną, ale z moimi widzami i ziomeczkami. No a ja kończę, trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa, tyry, tyry, ty, pa, pa, pa.